Cześć, cześć widzowie. Czekajcie chwilę. Ja tylko sobie kamerę przestawię, żebyście oczywiście wszystko mogli widzieć. Dobra. Już widzowie, czekajcie, tylko sobie światło włączę. No, cześć wszystkim z tej strony GR Marchocice oczywiście. Albo że jeszcze czekajcie chwilę. Musicie niestety chwilę poczekać jeszcze. I zaraz będę gadał dla was. O, tu stwierdziłem, że w tym jednak będzie najlepiej, żebym miał wszystko widoczne. Także widzicie widzowie. Także widzicie. Gram sobie elegancko. Co to im mogę powiedzieć, no. Słowem prasuję wszystko dla moich krów. Mianowicie co? Staram się jak najszybciej to sprasować. Wiadomo, jeszcze nie wszędzie pograbiłem tam, gdzie koszy bizon. Muszę to niestety zgrabić, bo za rzadko mi to porobił i niestety inaczej mam ciężko to pozbierać. Także jakoś sobie muszę z tym poradzić. Także no. A tutaj słomy, pozawożę słomę od razu bezpośrednio poukładamy i damy zwierzętom. Obornik się już kilka ton jest, więc, bo tam mam ponad 40 parę sztuk bydła. A fajne pieniądze też za słomę. Z jednego pola sprzedałem, z dwóch pól sprzedałem słomę. Z trzech w sumie. No bo tyle mi tej słomy nie było potrzebne. A przynajmniej mnie to poratowało. Zmieniłem w ciapku. Bo w ciapku zmieniłem kabinę, no nie? No starego typu, co prawda, ale fajna kabina, bo fajny komfort w niej. Sentyment do tej kabiny mam, nie? Dobra, dawać. Także dobra. No, widzicie widzowie, ja sobie tak tutaj pracuję. Także no. Elegancko idziemy do młócenia idzie. No co więcej. Ważne, że słoma ładnie dała. Zboże też nic sobie. Także spokojnie, elegancko jest.
Także dobra, widzowie, lecimy. Lecimy oczywiście. Tak, polecimy oczywiście sobie z farmingiem. Dlatego, że no, nie najlepiej. Także no. Także no. No, trochę tej słomy mam, no. Ciapek oczywiście będzie robił, bo ZTS to tam ma inną pracę. Ciapek będzie z tymi balotami jeździł. Niestety, no ale nic się na to nie poradzi. Ciągnik jest, to też musi pracować, no. Ciapka mam od początku gospodarstwa. Pierwszy ciągnik, przecież którym obrabiałem tam na tej... Za czym mi doszło dużo ziemi, to obrabiałem ciapkiem przecież. No tam 20 motogodzin, czy 21 tysięcy motogodzin. Nie tysięcy, tylko 20, chyba 1 godzin w polu, więc... I tam 10 może, bo tam ma 20, czyli 10 w transporcie, tak mi wychodziło. Także widzicie, widzowie, ja sobie elegancko mucę. Z tej kamery oczywiście, bo znakomicie z tej kamery widzę. Także widzicie, widzowie. Także sobie mucimy, tutaj trochę rzadziej jest. Nie wiem, czy będzie belka. No chyba nie będzie. Ale widzicie, robimy elegancko. Co prawda elegancko jest, więc nie będzie pełne. Ja to mamy kolejne pola, przecież się dociągnie, żeby było pełne. Nie dociągnę tutaj.
O. Udało mi się z tego pola zrobić, ale... Także dzisiaj to będzie taki odcinek z prasowania. Mianowicie chciałem mianowicie powiedzieć, że niedługo będzie tam już w Belgii, to my w Belgii? W Brukseli. To myślą, jakby tutaj rolników uziemić i myślą wszyscy nad Zielonym Ładem. A co daje Zielony Ład? Zielony Ład daje, że mają wyeliminować opryski. Wszystko ma być ekologiczne. Także nie wiem, co dalej z tym będzie. Jeżeli to wejdzie znowu kolejna ustawa w życie, to niestety dużo rodzinnych gospodarstw niestety upadnie, bo to ja wiem, duże tysiące kosztuje takie gospodarstwo ekologiczne, więc co tutaj mogę więcej powiedzieć, nie? Jak nie piątka dla zwierząt i afrykański pomór świń, ja to tak nazywam, afrykański pomór świń, niech będzie, to widzicie, co jest znowu. To znowu Zielony Ład, nie? No. I to taka loteria jest, no. Raz to, raz to. No ale trzeba się z tym radzić, no jakoś. U nas jest w województwie, tam pod Kielcami chłopaki mają dobre klasy ziemi. Ale u nas to są takie Susta Z. Na Rapocicach jest trochę lepsza ziemia, ale tam minimalnie tylko, no nie. No tam niedużo się różni, no. Praktycznie ta sama, tak jakby tak patrzeć. Tylko może bez tego, Susta też tam jest, ale bez Zetki, nie? Tam trochę mówiłem, trochę lepsza, nie wiem o ile, ale to tam. No i co z tym, bo ja to tam nie wiem, bo ja tam pola nie mam, więc się nie martwię, więc nie wiem, nie interesuję się tym. Ja mam tylko w Syconinie pole i tam. I tam na Jamicach kawałek, no i tam za domem. Także widzicie, widzowie, jak tutaj to wygląda.
Widzicie, no. Co tutaj mogę więcej mówić? <clears throat> Ciągnik mimo tylu godzin, motogodzin się znakomicie spisuje, tylko paliwo leje, na serwis jeżdżę, jak tam wybiję, teraz dopiero pojadę, jak będzie 100 motogodzin. Bo tak chłopaki powiedzieli mi, bo to jest bez sensu, żebym jeździł. Co jak się skończy gwarancja, to oni mówią, po 100 godzinach przyjedziesz. Dopiero będzie, także mogę przycisnąć teraz dużo prac w polu. ZTS oczywiście będzie orki wykonywał, bo mam doszedł kawałek, parę arów nam doszło tam do tego, czy może nawet hektar, no, hektar nam doszedł, więc, no, bo tam był ugór, ja to wszystko powycinałem drzewa do zera, wykarczowałem do zera, przeorałem i będę orał i będzie las se tam rósł, nie las, co ja mówię. Tam będzie normalnie pole zrobione. Z łąki też wyorałem przecież na Wieprzowie i nie na Wieprze. No. Tam mam więcej. Dwóch rolników ma tam jeszcze pola, z tego co tam tak widziałem. A tak to wszystko później moje niestety. Także widzicie, widzowie. Tu sobie elegancko mucimy. Pomucimy to kozak. Ja tak jak mówię, ja się za jakiegoś bardzo znawczy nie uważam rolnictwa. Tylko tyle co wiem, to tyle. No, tyle wiem, co się nauczyłem od wujków. Także na dużo tematów się nie wypowiem, nie? Ja tylko tam na temat hodowli bydła. Co, ale teraz będę pewnie częściej na wsi, teraz niedługo znowu, to też się dowiem, no. Dobra. Jak widzicie, prasa bardzo dobra ta Fatelmachu. Jakby ktoś pytał, to owijarka też jest Fatelmachu. Owijarkę też kupiliśmy z tej samej firmy, bo żeby baloty robiły jednego wymiaru, także spokojnie.
Także sami widzicie, jak to tutaj wygląda. Także sobie elegancko prasujemy. Elegancko sprasujemy. Będziemy prasować to, wiadomo. Sprasujemy to, żeby te moje krowy miały co je, na czym leżeć, bo jak z siana weszło 112 litrów, tam tak liczy się to w litrach, więc czyli naprawdę widać, co jest. Widać, że będziemy... Ja chcę być rolnikiem, jak ten zielony ład to zepsuje, to nie wiem. Chcę gospodarzyć, zacząć na tych 2 hektarach, poszukać czegoś, wziąć później w dzierżawę, czy od jakiego wujka może w dzierżawę puści. To no, zobaczymy, zawsze się da, dobrze dogada się, nie? Człowiek zawsze. Także no. Czy od jaki, chodzi mi w sumie o tych rolników, co już nie uprawiają ziemi. Oni mają to by mogli dać, nie? Ja się śmieję, że ja mówię, że ja mogę wziąć całe jamice, nie? Tam są zaledwie łąki, bo tam jest tak mokro, że to tam ciężko się uprawiać z tego, co tam słyszałem. To chyba tak jest, jeżeli tak słyszałem, więc... Także... Jak wyeliminują nawozy, to nie wiem, jak to będzie, dlatego że my mamy szóstą Z klasy ziemi. Najsłabsza jaka może być, nadaje się tylko pod las, a mianowicie powiem wam tyle najlepsze, że później na zimę ta ziemia zostaje w próchnicy i już później wyorać ją już jest ciężko, nie? Ale naprawdę, jak tam słyszałem od rolników, to naprawdę sprzęt trzeba mieć konkretny, żeby już tam dalej uprawiać. Na przykład tam pod góry, nie? To jak się tam pod góry ora, to jest tragedia. U nas to nie ma takich gór mocnych, ale parę wiosek wcześniej są takie góry i mówią, to jest tragedia.
No bo ja tam byłem w kilku wioskach już i oglądałem ludzi pola i mówię, chłopaki, to wy macie gorzej od nas. No tak trochę, wiecie. I się pytam chłopaków, trzymają te same klasy ziemi. No tak, tak. Ja taki zdziwiony chłop, o czym... Taki zdziwiony, nie? Że niby dalej powinniście mieć lepsze i w ogóle. Ja mówię, chłopie, tutaj wszyscy takie mają. A to chyba, że tak, no. Postaram się ponagrywać coś dla was. Postaram się ponagrywać dla was. Postaram się ponagrywać dla was może tak. Powiem tak. Postaram się ponagrywać może w województwie śląskim, jak wygląda dają żniwa. I w województwie świętokrzyskim, ale z tym śląskim to nie gwarantuję, że będą w ogóle jakiekolwiek odcinki. Bo tam tam gdzie mam tą babcię, to ludzie też tam uprawiają na Podzamczu. Ale zobaczymy. Także widzicie. Elegancko się pracuje. Dobra widzowie, ja bym się z wami na chwilę obecną żegnał. Oczywiście to był taki odcinek. Później jeszcze coś będę na pewno nagrywał, więc trzymajcie się, do zobaczenia. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się.